To co, idziemy, nie? Na popkę. We fight for those who cannot.
O kurwa!
Ja się dadzą nabrać.
Już tam siedzą.
Co ty? O, jest zawsze, jest zawsze. A, kurde, widziała. Widzicie? Pieprzaliście się. No po pułapce. Możemy na dole zrobić. Już wiedzą.
Teraz będą myśleć, że jesteśmy u góry i przyjdą tu. Ola, nie wychodź z tych krzaków.
A kto w ogóle, kto idzie na topa, kto idzie na bota? To tylko
Ja bym koniecznie chciała być z Łukaszem.
No to...
Może Łukasz też być solo.
Yasuo będzie u góry, wolę być sam, no.
Jaki Yasuo?
Okej, no.
Przecież nie ma Yasuo.
Mateo.
Dariusz. Że przyjdą jeszcze? Dobra. To widzicie na topa?
Góry.
To idzie na topa, dobra.
Ja idę sam.
Tu. Failing.
A to musi iść, przecież tam jest dwójka ich u góry. Tak, chyba idą po nas.
Nie ma ich, nie ma ich.
No widzę, widzę. Nie kombinują. Nie wiem, idziemy do Łukasza? Gdzie jest Panteon? Idzie na nich od tyłu, Olaf? Czekaj. Bez sensu. O, idzie Panteon, idzie Panteon. Idzie Panteon do nas. A, prawie, dobra. Zostaw Łukasz. Kurde, jak on umarł. Drugiego miniony. O, psów i ja! Kartus ulta.
Dobra, chodź, chodź po ołtarze może, jak są teraz zamknięci. Jak tam Ola z tym?
Bier ołtarz, ja się idę uleczyć, Mysiu.
Tak! Kurwa, ej, dobijcie go, bo on ma mało życia.
Bier go, Mysiu.
Thank you!
Z ołtarzem. Ja pójdę. Dobra. Może Łukasz idzie po Aszy po ciebie, albo po ołtarzu. Ty, Dariusz tu idzie. No, help me, help me. Help me. Help me, Dariusz. Tu przyjdzie, idziecie tutaj? Szybko. Wracam do bazy, bo mam z 30 życia, wow.
Chodź tu. Kurwa.
Ale urwało.
Jebana. Bierzesz ołtarza?
No. Mogłam iść
Nie no, bo...
Jest farma, farma na topie.
Uważaj, on jest w krzaku.
Wida. Tak,
Jak wam idzie?
ale siadło.
Rzucaj. Mysiu, poszli gdzieś stąd.
No.
Kurwa, powiem po mnie.
Nie rzucą się z tych krzaków na nas?
Nie, mam ten, chłopców teraz.
Nie ma ich, Mysiu.
Nie.
Nie zawsze cały czas.
Kurwa.
To ja się poszła do was. Czekajcie, jak chodzę.
No, robię plecy, Mysiu.
Gdzie się też?
Asze przyszła.
Czego?
No. Nie wiem, gdzie oni są.
Zablokowało.
Wrócę sobie szybko, bo cisza. Mysiu, uważaj, żeby ci nie zaszli od naszej strony.
Ja to odepcham i nie uciekam stąd. Dobra. No coś w ogóle porobię?
Mysiu, podejdź pod naszą wieżę, bo oni pchają.
Idę.
My już idziemy.
Już ulti. Ale mamy pusha na te miniony. Dobra, się wycę sobie tu coś kupię. Widzę, że tak.
Uważaj, Ola.
Ej, stop, stop, idziemy na ich na ołtarzu? Ej, ludzie! Idziemy? Chodźcie szybko. Gotowi? Dajcie go. Dobra. 1 za 2, to się opłacało. Still worth it.
Ej, Asia jeszcze.
No to pchaj linię, ja zajmuję ołtarz. Ona przyjdzie, to zginie, nie?
Ty, ej, nie ma tego. Black Rivera, wiecie o tym? Usunęli go z tej planszy.
Wziąłem im ołtarz. O, idą.
Nie? No chodź, ale pójdziemy tu na nich. A, Łukasz, jesteś? Bijasz się?
Nie mam jeszcze ulty. Prawie mam szósty jeszcze.
Dobra, bijacie? Dobra, daję tutaj tam. Dobra, nie, bo tu aż przyjdzie. Przy na ołtarzu. Jest Asza.
Panteon, Panteon skacze!
No. Byłam.
Kurde, on miał. A, załatwi teraz.
Ty, ale oni wszyscy z AD walą, więc armor na AD i chuja nam zrobią, szczerze mówiąc.
No.
Musimy walczyć na naszej połowie bardziej, bo tak jak zaskoczyli nas, nie mieliśmy za bardzo odwrotnie. Mysiu, uważaj, bo on tam poszedł, Panteon.
Co ty? Będzie szedł do dżungli. Gdzie oni są? Dżunglują? Dariusz?
Chodźcie dżunglą.
Dobra, chodź z nami. O, Panteon uciekł, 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 dobra.
Ola!
Dobra, nie, nie, bo się nas wybije zaraz zdecyduję. Nie, bo Aszy tu już idzie. Chuj. Rozpaliłem flesza, żeby go zajebać.
Dobra, wierzaj.
Dobrze. Topa.
No, ale pójdę z tobą.
Ultuję ją. Czekaj, trzeba było...
Nie, dobra, nie, nie.
Cofnij się, cofnij się.
Dobra. Ale ją dojechaliśmy. Pięknie.
No, elegancko.
A, pan sobie skaka, patrz jaki cwaniak.
Tutaj.
Chce mnie zabić. Jak on mnie zabić? Spali mnie? To. Dobra, to może wierzę pniesz, nie? Jak już tam jesteś. Ja powiem, Spirit Visage składać niby na Garena, ale w sumie oni nie mają magii praktycznie.
Tak ten Darek Marek.
Będę Ola do ciebie.
Robimy plecy.
To też mają.
Bo się poleciał z przodu i daleko.
No przestraszyłeś go, Mysiu. Ja biorę to, ja biorę, ja biorę.
A sorry, kurde.
Kurwa.
Widziałem, masz pełne życie tak jak ja.
Nie słyszysz mnie co?
Masz pełne życie przecież myślałem. Ty, Asze?
Teraz ja nie mam many jedynie.
Ej, idziemy po tą Aszę, patrzcie co ona się postawiła.
No to chodź do mnie. Ja nie mam many, to wiesz jaka to jest lipa.
No tak nie wiedzą po tej wieży. Ty mają wieży, nie? Mają.
Jest wieża.
Kurde, ja patrz ile ona uciekła.
Dobra, bo oni tu przyjdą, nas zabiją, Mysiu.
Co ty?
Ja się cofam, Mysiu.
Dobra, ja też. Już do dżungli pójdę. Co robić? Ja topa? Gdzie? Do was.
Chodźmy na mida może, bo jest porówno w sumie.
Nie mam mida.
Ola, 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 Ola.
To jest drugie.
Właśnie, no teraz trzeba już takie teamfighty robić.
A?
Jakieś sprytne. Uwaga! Ej, nie uciekniałem, bo sami jesteście. Jesus Christ.
O kurwa. Jak minęłam wina, nie mam to.
Mamy to? Ej, ołtarz, co?
Ja się życie sobie wezmę.
Dobra. To są. Ej, dobra, wiemy na nich? Jesteśmy w trójkę, nie? Jestem we dwójkę. Kurde. Dariusz.
A fuck.
Dariusz, zabij Pantona.
Kurwa, zjebaliście to.
You say?
Yeah! Double kill! Ale umrę, dobra. Ale się wjebałem na nich.
Idę w topa odepchać. Krzysiu, jaki armor składasz?
No zwykły. Właśnie szkoda, ale no. Saferkę właśnie skończyłem.
Fire. Złóż sobie tą tarczę też, ej.
A ty co masz? Którą tarczę? Którą tarczę?
Wiesz, którą?
A, Omen! Omena.
No, no, no.
W sumie? Nie wiem, idziemy na tą nasze? Który? Wiadomo, gdzie jest reszta. Drugiego teamu.
Idę do was. Mysiu, uważaj, bo oni są w.
Widzę, właśnie widzę. Dariusz. O nie, nie. Ola, depchasz tam? Nie?
Widzicie tą dzidę zawieszoną w powietrzu?
No.
Tu ten co?
Mówisz?
Dobra.
Rozwalimy tą wieżę, nie? Czekaj, oni tu idą, chodźcie, zaprofiemy ich w lesie.
Czekaj, idą.
To bo ta wieża chyba pada im, nie? A nie, nie pada jeszcze.
Padła. Topa chodźcie pchnąć, chodźcie topa, ej!
Dobra, no. Rozwalimy to już, nie? Falą. Ale powtórzymy to.
Pomocy, ej! Kurwa, dzika. Ola, rzucaj.
Dobra, ja się tam cofam, bo ona mi trafi raz i sorry, umrę.
Przecież to jest tak prosto.
Dobra, ale pchniesz tą wieżę? Pchniesz, nie? Dobra, spoko. No to luz. I co, że Omena, co?
No, omena, omena, no. No bo masz całe życie i zanim, nie wiem.
I zjebałam się z nim, zjebałam się. O.
A, to jest spotkałem to. Warrior pewnie idą po ciebie wścieknięci.
No wygrywamy. Tak.
Ty idą tutaj, są. Idą po was nad górą, Panteona widziałem. Tu jest Panteon.
Podaję.
Pchajcie wieżę. Ola, gdzie idziesz? Pchajcie wieżę.
Wyszłam od strony, bo za dużo.
Poddali się, słabo. Nie ma satysfakcji. Jednak coś te mam ogarnięte.